Siemanko, Fresh Coconut. Totalnie odhaczam wszystkie możliwości, gdzie można nagrać filmik bez wymówek. Właśnie zawieźliśmy z tatą samochód do mechanika i postanowiłem nagrać wam fajny filmik, ponieważ słuchałem teraz sobie Dawida Piątkowskiego i tak pomyślałem, żeby nagrać wam i może to zmotywuje też niektórych do tego, aby działać, ponieważ czasem jest coś takiego, że ludzie mówią, a ten ma talent, ja nie mam talentu i tak dalej, i tak dalej. Zrzucają całą odpowiedzialność, że czegoś nie robią na talent. I chcę wam tu powiedzieć, że talent to jest taka idea, gdzie na przykład ktoś ma jakieś predyspozycje, łatwość zdobywania jakichś umiejętności w danym zakresie i to jest jego talent, ale to nie wszystko, aby to doprowadzić do mega, mega sukcesu, ponieważ kiedy na przykład nie ma siły zahartowanego ducha, kiedy człowiek odpuszcza jednak, ponieważ psychicznie nie wytrzyma czegoś albo coś innego, coś innego. Jakby sam talent nie jest definicją tego, że ktoś podejmie, ktoś zrealizuje swój jakiś tam cel, osiągnie jakiś sukces. Mega jest ważne pracować na wielu płaszczyznach, tak jak mówiłem ostatnio na live'ie, także zadbać o tą płaszczyznę fizyczną, emocjonalną, rozwoju osobistego, tego wszystkiego, żeby to wszystko grało idealnie. Bo zobaczcie, nawet jeżeli mamy w czymś talent, na przykład ktoś może mieć dobrą diagnostykę palców do masażu, w sensie percepcję palców bardzo dobrą. Ktoś może mieć dobry węch, dobry smak w kulinariach albo coś innego, coś innego. To jest spoko, ale zobaczcie, z jakiegoś powodu ktoś ma ten talent, no nie? Ileś czasu, myślę, że nie wiem, może w poprzednim wcieleniu albo kiedyś coś robił ileś czasu, ponieważ już to okiełznał się z tą sytuacją, więc dlatego jest utalentowany w danym zakresie, albo no wybrał coś, dzięki temu to ma, no nie? Ale to nie jest wszystko, że ktoś ma ten talent, także może po prostu pracą i działaniem oswoić się z czymś nowym i po prostu taki talent osiągnąć. Dobra, teleportacja na szybko. I wracając do tematu, właśnie ta jakby rozkmina idei czasem, <laughs> rozkmina idei, idea talentu może czasem zatrzymywać człowieka przed rozwojem, ponieważ na przykład jeżeli ktoś nie będzie miał wykształconej siły ducha, tej wytrzymałości w działaniu i jest mu łatwo na przykład na etapie, tak jak juniorzy startują w sportach i jest im w danym zakresie, są mega, wiecie, ogarnięci w tym, co robią. Później przychodzi takie zderzenie z rzeczywistością, kiedy zmieniają etap rywalizacji na taki, gdzie są już, jest większy zakres zawodników, na przykład seniorzy, tak? Są inni zawodnicy i nagle buch, przestają, wiecie, co chwilę otrzymywać brawa, otrzymywać właśnie lajtowe zwycięstwa z tym poziomem umiejętności, co mają. Nagle muszą iść do przodu i do przodu, żeby lepiej rywalizować z innymi. To właśnie fajny przykład od Dawida Piątkowskiego, że naprawdę sam talent nie jest jakby kluczem do osiągnięcia sukcesu, a po drugie, jeżeli Zawsze można wykształcić talent, to po drugie, ponieważ kiedy się oswoimy z daną rzeczą, jesteśmy w tym coraz lepsi i lepsi i w pewnym sensie nagle mamy talent, tak? Także po prostu pracą po prostu, wytrzymałością w tej pracy i działaniu, i działaniu, działaniu jesteśmy w stanie nauczyć się wszystkiego. Nie ma rzeczy, której nie jesteśmy w stanie się nauczyć, także po prostu lećcie do przodu, uczcie się, rozwijajcie się. Jesteście w stanie spełnić każde swoje marzenie, bo ktoś już prawdopodobnie je spełnił, tak, że zrobił to, co byście chcieli, a jeżeli nie, to i tak wy jesteście w stanie zrobić, pokazać komuś, że jesteście w stanie, że jest to w ogóle osiągalne, także nie ma rzeczy niemożliwych, bo nagle przychodzi ktoś i to robi <laughs> i potem, o, jednak jest możliwe, także wy też jesteście w stanie robić wszystko naprawdę na maksa i bardzo mnie to cieszy, że nie ma tych ograniczeń. Ograniczenia są tylko tu i jedyne co, to należy je zmienić <laughs> i przekroczyć. Także działajcie po prostu w tym zakresie, w którym chcecie i tak uzyskacie ten talent, nawet jeżeli go nie mieliście od urodzenia, to jesteście w stanie rozwinąć się w każdej dziedzinie, w jakiej tylko byście chcieli. Czy to jest matematyka, polski, informatyka, czy to jest kulinaria, czy to jest pieczenie bułek, czy to jest robienie omletów na patelni, czy to jest robienie soków, czy to jest cokolwiek, naprawdę. Jesteście w stanie osiągnąć wszystko. I z tym was zostawiam. Dajcie znać, w czym chcecie sobie ogarnąć nowy talent w komentarzach lub kształcić dalej ten, który kształcicie, też możecie dać znać. Jestem ciekaw, co robicie w życiu. Piąteczka, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, są idee i możemy je zmieniać. <laughs> Piąteczka.